Nie wiem, czy trafiłem. Nie liczyłem, że gościu zniknie ze spota w tamtym miejscu. Nie trafiłem tego gościa, czyli mogłem wcześniej w bok wieży spróbować. A nie liczyć na to, że cały wychyli. Ale co tu robimy? Strzelamy? Udesa?
Strzelam.
Ja też strzelam.
Krzywdę mu zrobiłeś, wiesz co?
Kolega zapomniał gaśnicy.
On tyle wydał na nowy czołg.
Tutaj nic nie będzie do Redline'a aż. Są żarty. Bo w sumie to nie wiem, gdzie są.
Jedna stoi w rogu chyba, a druga
Jadę świecić, Szymek.
na K12.
Ten nasz gościu awkuje, czy się tu ustawił?
Kurde, się wychyliłem ładnie.
Drugi kolega się spalił. Ze wstydu.
Trzy dziewiątki.
A, to Arta kapuje.
Trzy dziewiątki nic.
Czemu ja myślałem, że trójka kapuje, a trójka przecież dawno nie żyje już. Kolega spadł z rowerka. Chodź na tarana.
<laughs> Ile naklepałeś?
Niewiele, ale... Raczej niewiele. 5600 mam. W tym dwa strzały z podpałkami po 1000. No powiem ci tak, KPZ dostał w jednym strzale 1080, a 140 w dwóch strzałach 2090. <laughs> Nie, pawian, nie powinieneś się śmiać, to jest smutne. Możesz się ustawić tutaj, tak jak ja zawsze gram, w tym krzaczku, na przestrzał, a ja spotnę tutaj ich, jeśli będą podjeżdżali. Będziesz miał clear bicie na nich. Ło, może, że coś podjedzie szybciej niż myślałem. Chwila, bo tego nie było w planach.
No, 8 sekund.
Ładuj szybciej. Patrzę na ciebie, TBZ.
Wiem, dlatego nie wychylę.
Dostał. Mam jeszcze jedną. Kurczę, chciałbym w BZ wsadzić. Dobra, ja reload. Uciekam w dziurę.
Ej, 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 synek.
Ja mam dwie.
Nie ma takiego wskakiwania. To dupa mu wystaje. <laughs> Chłop to robi.
Ja mam dwie pestki jeszcze.
Lazy Bones, welcome to the jungle. Dziękuję bardzo za subika. 3 sekundy.
Coś daje.
Oj, spot. Kobra to jest zło.
Ładujesz?
Tak, 25 sekund. 12. Jak jeden mąż. To dziękuję, Rapid, za bitewki.